Lotnik, gołąbeczek, który tutaj zagościł w moim statku i jest już jakiś czas. A i orzełek dzisiaj przyszedł też w niedzielę. I jaki ten orzełek jest cwaniaczek, no. Tu gołąbki się cisną, bo chcą y, jakieś jedzonko. Y, a y, orzełek oczywiście tutaj patrzy, żeby mu coś indywidualnie sypnąć. Nie wiem, czy nóżkę sobie ubrudził, czy w jakimś sznurku ma. Muszę się przyjrzeć dokładniej. No, co jakiś czas się spłoszą gołąbki. Coś tam je spłoszy. I są z powrotem. A tu też podbierak trzymam, to może, może taki ostrożniejszy. No i o. Cały orzełek. Indywidualista. No to na pewno też ze swoją dziewczyną przychodzi, tak myślę. No nie wiem. Kurczę, chyba muszę go złapać, bo on chyba ma nitkę na nóżce. No, przyszedł tu bardzo blisko mnie. Jak już go złapałam, to go pokażę, orzełka kochanego. To jest taki śliczny gołąbeczek. Taki przytulasek. Taki spokojny. No, on nóżkę nie, nie miał zaplątaną. Myślałam, że ma zaplątaną. A to po prostu on tutaj wszedł w coś. O. Jeszcze go wezmę sobie do kabinki, do samochodu. Dam mu tego, bo on bardzo lubi, on bardzo lubi kukurydzę. I zaraz sobie poję kukurydzy. Ale kochany się. No to jest orzełek w całej okazałości. Ja go nie łapała, nie ma takiej potrzeby, no ale kurczę, myślałam, że ma zaplątaną tam nóżkę. Ślicznotka przyszła dzisiaj w niedzielę do mnie, kochana, tu na mój teren. Jak już tutaj go mam, to go jeszcze pokażę. Niech się nim trochę nacieszę. Orzełkiem. Śliczny gołąbek. No idź, kochana. Będę go brać do kabiny, bo tutaj mu dałam, wiecie co, dałam mu, o, na drzewie sobie usiadł. Dałam mu ten. Ziareczka mu dałam, ale on, ale on, jak to się mówi, ale on nie chciał z ręki jeść, kukurydzy nawet. Zaraz, zaraz tu nasypię to. To będzie sobie jadł swobodnie. Może nie jest taki głodny, bo to gołąbki miały ziareczka, orzełek. No. Ale wiem, że on właśnie bardzo lubi kukurydzę.
Czyści piórka, siedzi sobie na drzewku. Tutaj jeszcze nasypie. A tu jeden biega gołąbek, jak na wiosnę tak śpiewa. A orzełek tu przyszedł sobie posiedzieć, no. Orzełek to jest jednak taki gołąbeczek, który jak już ma dosyć, to on po prostu stąd sobie odlatuje. No już będę filmik kończyć. Gołąbeczki trochę się płoszą, bo tam gdzieś jakieś y, odgłosy, stuki-puki. I tak musiałam tu trochę poczekać, jak przyjdą z powrotem, siadają na dachu wysoko. Yy, pozdrawiam serdecznie. Yy, no do następnego, kochani.